Radio Plus. Sedno Sprawy.
A gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Leszek Miller, były premier, dzisiaj eurodeputowany, szef delegacji Lewica dla Europy. Dzień dobry, panie premierze, witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Zacznę od cytatu z posła Tomasza Treli, wiceszefa klubu Lewicy. Lewica nie będzie szalupą ratunkową dla PiS, tak wczoraj mówił w Sejmie na konferencji prasowej. Chodzi oczywiście o ratyfikację umowy o zasobach własnych Unii. To byłby, panie premierze, pokaz siły opozycji spod znaku Koalicji Obywatelskiej, ale też Lewicy, jeżeli zablokowałaby Fundusz Odbudowy dla całej Unii Europejskiej. Pan rozumie to działanie?
Tu jest w ogóle wielkie materii pomieszane, dla, dlatego że zamiennie się traktuje albo też łączy się dwie niezależne rzeczy. Raz chodzi o ratyfikację decyzji Rady Unii Europejskiej w sprawie systemu zasobów własnych, czyli to, co się powsze-, to, co się powszednie nazywa Recovery Fund, czyli Fundusz Odbudowy,
Mhm. Fundusz Odbudowy. Mhm.
który ma dotyczyć całej Unii Europejskiej i musi być ta decyzja Rady ratyfikowana we wszystkich dwudziestu siedmiu parlamentach krajowych, żeby weszła w życie. Gdyby na przykład w Polsce Sejm odrzucił ratyfikację tego programu, to znaczy, że on nie będzie obowiązywał nigdzie. Że trzeba byłoby szukać jakiegoś nowego rozwiązania, dlatego że wystarczy, iż jeden parlament nie zgodzi się na ten fundusz odbudowy i cały program idzie do kosza.
To jak w kontekście tych słów ocenia pan postawę Koalicji Obywatelskiej i części Lewicy, bo w przypadku Lewicy to jest niejednoznaczne.
Więc pierwszy, pozwoli pan, że dokończę. I, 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 i chciałbym, żeby wszyscy, którzy się w tej sprawie wypowiadają, o tym wiedzieli, że jeżeli Sejm w Polsce odrzuci ustawę o zasobach własnych Unii Europejskiej, to oznacza, że Fundusz Odbudowy nie będzie istniał.
Jasne?
I nie będzie tylko istniał w Polsce, ale nie będzie istniał w Unii Europejskiej. A przypomnę, że ten fundusz...
No i teraz, panie premierze, jak w kontekście tego, co pan powiedział, ocenia pan te zapowiedzi Platformy i Lewicy?
Pozwoli pan, ale proszę, proszę, proszę pozwolić dokończyć, bo to jest ważna rzecz.
Myślałem, że była już kropka, proszę.
Ten fundusz, ten fundusz to jest siedemset pięćdziesiąt miliardów euro, z tego dla Polski, o ile dobrze pamiętam, pięćdziesiąt osiem miliardów. A teraz przechodzimy do innego programu, do tego krajowego, czyli Krajowego Planu Odbudowy.
Mhm.
Otóż, jak rozumiem, główne kontrowersje dotyczą tego właśnie programu. Ale Rząd nie musi z tym przyjść do Sejmu, dlatego że jedyna obligacja dla rządu to jest to, że ten Krajowy Plan Odbudowy do trzydziestego kwietnia musi zostać przesłany do Komisji Europejskiej, tam zostać zatwierdzony, a potem kontrolowany. Cały ten plan, wykonanie tego planu będzie kontrolowane.
Jasne, ale panie premierze, to mamy już uporządkowany trochę.
I, i też jedna uwaga, też jedna, te, też jedna uwaga. Otóż te pieniądze z tego Krajowego Planu Odbudowy nie mogą być przeznaczone na dowolny cel. Unia Europejska wystawiła pięć priorytetów i również polski rząd musi te priorytety uwzględnić.
To teraz tak politycznie, panie premierze, bo mamy już teoretyczną podbudowę, uporządkowaliśmy fakty. Jak pan ocenia te polityczne zapowiedzi polityków Koalicji Obywatelskiej i Lewicy, którzy no, mówią, możemy nie poprzeć tej ustawy, tej ratyfikacji w Sejmie?
No jeżeli nie poprą ratyfikacji w Sejmie i ona przepadnie, to oznacza, że wyrządzą krzywdę nie tylko Polsce, ale wszystkim unijnym krajom, dlatego że jeszcze raz powtórzę, wtedy Recovery Fund nie będzie obowiązywał nigdzie. On po prostu nie powstanie.
Mhm, czyli tak już konkludując, błąd robi Koalicja Obywatelska, stawiając tę sprawę na ostrzu noża, tak? Zdaniem pana premiera. I to potężny błąd, jak rozumiem, tak?
No, potworny, potworny błąd i ja się ucieszyłem, jak wczoraj usłyszałem moich kolegów z lewicy, którzy mówili, że oni rozumieją, na czym ten problem polega i oni oczywiście będą głosować za ratyfikacją. No i bardzo słusznie, bo jeszcze raz powtórzę, ci wszyscy, którzy będą głosowali przeciw ratyfikacji, jednocześnie głosują przeciwko powstaniu Funduszu Odbudowy w całej Unii Europejskiej.
Panie premierze, to teraz trochę inny temat. Krajowy Plan Odbudowy to jedna, nowy ład, bo też taki ma być za chwilę przedstawiony dokument, program rządu na kolejne miesiące i lata. No i według OKO press jednym z kluczowych elementów tego nowego ładu ma być podniesienie kwoty wolnej od podatku do poziomu trzydziestu tysięcy złotych. To, panie premierze, jest propozycja o takim ciężarze gatunkowym, który pozwoli PiS myśleć o trzeciej kadencji?
No, jeden, jedna tego rodzaju jaskółka jeszcze nie czyni wiosny i zobaczymy, co się zdarzy w, w ciągu następnych miesięcy.
Mhm.
Natomiast to jest decyzja, jeżeli ona wejdzie w życie, to to jest decyzja kierunkowo słuszna. Co, co więcej, ona konsumuje też drugą zapowiedź PiSu, że zostaną zwolnione emerytury chyba do dwóch i pół tysiąca czy do dwóch tysięcy z podatku.
Więc to jest ukłon w kierunku emerytów, a także tych wszystkich, którzy zarabiają tyle, że zwolnienie trzydzieści tysięcy z podatku czyni dla nich bardzo istotną pomoc finansową.
Mhm, ale tak to może mieć jakieś potężne polityczne znaczenie, panie premierze?
Zresztą,
Takie sondażowe, jeżeli chodzi o poparcie społeczne, to, to może odwrócić tę, no, w ostatnim czasie taką umiarkowanie korzystną dla PiS tendencję, bo taki powolny, ale, ale spadek do blisko trzydziestu procent sondażowy jednak jest zauważalny.
wie pan, my, my, wie pan, my zawsze jako S L D jeszcze w Sejmie y, mówiliśmy o tym, żeby podnieść tą kwotę od podatku, przy tam dwadzieścia tysięcy złotych i tak dalej. No trzydzieści tysięcy złotych to już jest odczuwalna oczywiście decyzja.
Mhm.
Ona może mieć wpływ, tylko że pamiętajmy, iż rzadko w polityce zdarza się, że wszystko zależy od jednej decyzji. No bo e, przecież na całą tą politykę PiSu nakładają się różne bardzo poważne
Jasne. Mhm.
błędy, tak? Na przykład węglowy pomnik PiS w Ostrołęce, mówię o budowie elektrowni węglowej, tak?
Ostrołęce.
To jest inwestycja, która koszt-, ma, miała kosztować miliard złotych, teraz będzie kosztować trzy miliardy, bo trzeba to wszystko rozebrać. Mam nadzieję, że ktoś za to poniesie personalną odpowiedzialność w przyszłości.
Panie premierze, Parlament Europejski przyjął rezolucję określającą Unię strefą wolności L G B T I Q. Pan premier ten dokument poparł. Potrafi pan wszystkie litery w tym skrótowcu rozwinąć, panie premierze?
No to są geje, lesbijki, osoby transseksualne oraz takie, które jakby mo-, mogą decydować o swojej płci.
Mhm. A to I Q, I Q, panie premierze?
Więc no to jest to właśnie, to, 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 to określenie,
Ale to dwa, dwa słowa, dwa słowa się kryją za I, jedno słowo za I, drugie za Q.
no tak, no ale będzie mnie pan, będzie mnie pan teraz egzaminował, prawda, co oznacza litera.
No, no nie no, pytam, panie premierze, co oznacza, no bo długi ten skrótowiec dosyć, więc pytam, czy wie pan, co te literki oznaczają po prostu.
Proszę pana, powszechnie, powszechnie do tej pory nazywało się po prostu L G B T i to było dla wszystkich jasne. Teraz ta definicja się nieco, nieco się rozszerzyła, ale generalnie chodzi po prostu o to, żeby nie było takich przypadków jak w Polsce, kiedy samorząd podejmuje decyzję wykluczającą, tak?
No. Ale tak doprecyzując, panie premierze, nie wie pan, co oznacza to I Q. Tak kończąc wątek już nie męczę.
No wie pan, w tej chwili jestem dokładnie, w tej chwili nie jestem w stanie panu tego dokładnie wytłumaczyć.
To czy to nie pokazuje, panie premierze, że jednak w dziwną stronę to wszystko brnie, bo ostatnia też awantura na lewicy z panią Urszulą Kuczyńską, asystentką Macieja Koniecznego, która tam była krytykowana za to, że nie podobało jej się używanie słów, że nie podobało jej się używanie określenia osoby z macicami albo osoby menstruujące zamiast słowa kobieta. Czy nie idzie to w trochę dziwnym kierunku, to, to, to te równościowe wszystkie zabiegi, skoro przyjęta została rezolucja, a pan premier ją poparł i już nawet pan premier się w tym gubi.
Nie, nie, ale wie pan, to ja od razu panu powiem, że ja nie mam nic przeciwko temu, żeby kobietę nazywać kobietą.
Mhm.
I jeżeli ktoś mówi, odrzućmy słowo kobieta i, i mówmy o, o osobie posiadającą macicę albo <laughs> osobę menstruującą, to niech sobie oczywiście mówi, jak mu to jest wygodne. Ale jestem przekonany, że kobieta ma pozostać kobietą i że nie, nieprędko język polski pozbędzie się tego terminu, pozbędzie się tego słowa, zresztą bardzo pięknego. Mówimy Dzień Kobiet, a nie Dzień osób z macicami, prawda? Więc to są takie dyskusje, które muszą budzić, które muszą budzić zdumienie, <laughs> które muszą budzić no, takie często wzruszenie ramion.
I tak chyba zostanie już.
No, ja jeszcze raz panu powtarzam, dla mnie kobieta jest kobietą i koniec.
A mówił to Leszek Miller, były premier, dzisiaj eurodeputowany, szef delegacji Lewica dla Europy. Bardzo panie premierze za tę rozmowę dziękuję. Wszystkiego dobrego życzę. Miłego dnia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Państwu dziękuję bardzo za uwagę. Na kolejne Sedno Sprawy zapraszam w poniedziałek. Miłego weekendu życzę. Do usłyszenia.
Radio Plus. Sedno Sprawy.